Studio Megafon. Twój pomysł, nasza produkcja.
No dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Jesteśmy w szkółce ogrodniczej Wilk. Jak sama nazwa wskazuje, no Wilk, ale ta nazwa pochodzi od nazwiska, tak?
Dokładnie, <laughs> jakby nie było.
Właśnie. Przyszliśmy tutaj pozwiedzać piękne ogrody, roślinki. Dzieci będą mieli okazję zapytać, skąd to się bierze, jak to się bierze. Tutaj Państwo nam poopowiadają. Zobaczycie, jak pięknie można spędzać czas wolny na łonie natury.